Zabrałbym ją gdzieś na wyspy jakieś takie fajne.
Karaiby.
Nawet
Do, do restauracji bym ją zabrał, albo do restauracji, człowieku, świece. Człowieku, kieliszki, kwiatów, kwiatów to pełno. Kwiatów to Kwiatów to pełno.
No.
Mi raz diabeł się śnił, wczoraj ci diabeł, no. Diabeł mi się śnił i coś, coś chciał ode mnie, ale to już nie pamiętam.
No to jestem Dawid, jestem z Bytomia, z Śląska. Do Mowów trafiłem, jak miałem szesnaście lat. No teraz już zaraz osiemnaście. No co też, szkoła, kradzieże. Matki wolności nie doceniałem.
Ja, ja mam taki plan, żeby właśnie normalnie sobie żyć, jak wyjdę ze środka.
Ja bym pojechał do Norwegii.
Ja do brata.
Też jest ładnie.
Stany. No do Holandii miałem jechać, ale...
Ja też miałem plan jechać do Anglii teraz, ale nie jadę, bo...
Jakąś tam wyobraźnię swojej, swojej przyszłości mam, ale jak będzie, to ja nie wiem.